Dzień dobry. Jak to powiedział kiedyś klasyk chyba, w pierwszej, na pierwszą połowę nie wysiedliśmy z autobusu. Chyba byliśmy jeszcze w drodze z Sosnowca. Co mnie bardziej smuci, determinacją w pierwszej połowie Odra nas zdecydowanie przebiła. Nie ma tutaj dwóch zdań, natomiast martwi mnie to, że nawet z piłką nie radziliśmy sobie. Nie potrafiliśmy się przy piłce utrzymać i stworzyć jakiejkolwiek sytuacji poza jednym strzałem Sobczaka. W zasadzie nic nie mieliśmy. W drugiej połowie na pewno ta druga połowa wygląda zdecydowanie lepiej w naszym wykonaniu, ale niestety też nie byliśmy w stanie dzisiaj strzelić bramki. No wszystkim, tak jak powiedziałem, przesądziła pierwsza połowa. O to mam duże pretensje.
Jakieś pytania?
Trenerze, będą z pewnością twarde męskie rozmowy z zespołem, tak jak pan powiedział. Nie wysiedli z autobusu, druga połowa lepsza, ale nie było kreowania tych sytuacji. Za dużo nie było strzałów, nie było sytuacji tak golowych w drugiej połowie, mimo dobrej gry.
Myślę, że determinacja Odry przez cały mecz była na wysokim poziomie. Stąd gdzieś tam ciężko było nam stworzyć sytuację. To, że ta druga połowa lepiej wyglądała, to nie przełożyło się na to, żebyśmy byli w stanie strzelić bramkę, chociaż ta sytuacja z ostatniej minuty, czy tam z końcówki meczu budzi duże wątpliwości.
Mhm. Mówi pan o Seedorfie, ewentualnie o faulu.
No tak, ja wiem, że to jest ostatnia minuta i, i, i sędzia, nie wiem, wahał się, a może nie, może był rzeczywiście pewny, ale rozmawiałem z Quentinem i twierdzi, że to było ewidentnie kopnięcie i to nie było pchnięcie, tylko kopnięcie, więc z mojej perspektywy wyglądało to na, na faul. Ja wiem, że to do z ławki zawsze gdzieś tam jest daleko i, i nie chcę tu jednoznacznie gdzieś tam e, e, oceniać tej sytuacji. Absolutnie też nie chcę jakby tym tłumaczyć naszej porażki, bo tak jak powiedziałem, porażka e, to zdecydowanie słaba gra w pierwszej połowie.
Dziękuję, trenerze.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Jest z nami trener Piotr Plewnia, trener Odry Opole. Bardzo prosimy o podsumowanie meczu.
Witam serdecznie. Gratulacje dla, dla zespołu oczywiście za zwycięstwo. No, zapracowaliśmy dzisiaj na te, na te trzy punkty. Łatwo nie było. Pierwsza połowa zdecydowanie pod nasze dyktando. Dobrych kilka sytuacji. Szkoda, szkoda, że zabrakło czasami zawodnika w polu karnym, który mógł wykończyć te dwie, trzy piłki, które przechodziły gdzieś tam na piątym metrze, ale najważniejsze zdobyty gol. Druga połowa, no już niestety troszeczkę cofnęliśmy się, troszeczkę za bardzo momentami, ale, ale też były dwie, trzy sytuacje, w których mogliśmy skończyć ten mecz. Nie udało się. Ważne jest to, że, że wywozimy trzy punkty i tak naprawdę czekamy na następny mecz oczywiście. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, trenerze.
Dziękuję.
Trener Moskal posłużył się klasykiem, powiedział, że na pierwszą połowę zespół nie wysiadł z autobusu.
No, no tak, taka prawda, no gdzieś musimy to wziąć na klatę, przeprosić wszystkich.
Twój komentarz.
Nie było nas w pierwszej połowie, można powiedzieć, że, że no tak jak trener powiedział, nie, nie wysiedliśmy z autokaru.
Mhm.
Musimy znaleźć tego przyczyny, bo, no bo to w sumie kolejny gdzieś mecz gdzieś średnio zaczynamy i ciężko coś mi powiedzieć, no jedynie mogę gdzieś tam za tą pierwszą połowę przeprosić. No tragedia, nie ma co się tutaj oszukiwać.
Odra na pewno nie była lepsza piłkarsko od was, natomiast przebiła was w pierwszej połowie, mówię, determinacją, walką.
No tak, no tak, tak to może wyglądało. To myślę, że to po prostu nasza wina, że gdzieś tam tak naprawdę nas nie było, nie realizowaliśmy żadnych założeń. Nie graliśmy tego, co chcemy i, i wyglądało, jakby to Odra była trzy razy lepszym zespołem. Tak to, tak, tak było w pierwszej połowie, nie ma co się oszukiwać. W drugiej, no, można powiedzieć, że było lepiej, ale tak naprawdę nie, no zagroziliśmy bramce przeciwnika, no ale nie, nie, nie zdołaliśmy strzelić bramki.
Powoli trzeba będzie zapomnieć o tym meczu. Szykujecie się na Gieksę, to dla naszych kibiców jest szalenie ważny, prestiżowy mecz. Można zmazać plamę z Opola.
Myślę, że dla wszystkich to jest mega ważny mecz i my wszyscy w szatni zdajemy sobie z tego sprawę, że zawiedliśmy i, i chcemy jak najszybciej zmazać tą plamę. Jedyny, jedyny pozytyw tego wszystkiego jest taki, że za trzy dni jest kolejny mecz i jak najszybciej możemy gdzieś, gdzieś o tym zapomnieć i mam nadzieję, że, że dać trochę radości wszystkim kibicom i nam sobie.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.